Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Neutral, a to pierwszy odcinek z gry Shakes and Fidget, odcinek pilotażowy, ponieważ jest to pierwszy odcinek na moim kanale, w którym opowiem pokrótce, co będę nagrywał oraz przedstawię wam moje postacie, nie będzie się tutaj dzisiaj za wiele działo. Więc tak, na kanale, kanał przede wszystkim, content jaki będę zamieszczał na kanale będzie dotyczył gry Shakes and Fidget, nie planuję póki co nic innego, w tą grę gram już naprawdę bardzo długo i wiem o niej dosyć sporo, więc podzielę się z wami tą wiedzą, zwłaszcza że dużo osób, przede wszystkim jak startuje nowy serwer, tak jak właśnie W37, na którym mam swojego paladyna, jest młodym serwerem i na nim właśnie dużo osób tutaj z gildii, którą swoją drogą sobie prowadzimy z Naruciakiem, z Gimperem i z chłopakami, staramy się, aby ona się fajnie rozwijała. I dużo osób się mnie właśnie pyta o różne aspekty gry, przede wszystkim o arenę, która weszła dosyć niedawno. Swoją drogą pierwszy odcinek to będzie właśnie poradnik do areny. Powinien pojawić się jutro, bądź też pojutrze, to jeszcze zobaczymy. No i co? Oprócz tego, oprócz właśnie poradników, które będą krótkie, treściwe, będą trwały kilka minut, będę w nich starał się zawierać wszelkie potrzebne informacje. Będą także ciekawostki dotyczące tej gry. Let's play nie przewiduję, ponieważ ja jestem taki, że w tej grze nieraz po prostu nie mam jak nagrywać, a w tej grze się staram robić wszystko po 12 w nocy, więc let's play jako takich nie będzie. Może jakieś ciekawe walki, które pozapisuję, jakieś kompilacje, coś takiego. Generalnie pomysłów mam dużo, więc tak jak mówię, każdy gracz, fan tej gry, bądź też nie fan, ale ktoś, kto jest zainteresowany tą grą, mam nadzieję, że u mnie zostanie na dłużej. No i co? To w zasadzie tyle, co będzie się pojawiać. Mam tutaj wartę już do rana, ponieważ sobie złapałem pupila z ognia, tutaj tego. Myślę, że to wszystko tak naprawdę póki co. Tak jak wspominałem, pierwszy film po tym to będzie poradnik do areny. Później podejrzewam, że inne poradniki do pupili, do twierdzy. Oczywiście wiem, że na YouTubie jest dużo poradników. A może być taki ataczek. Jest dużo poradników, ale nieraz są one nieaktualne, dotyczących areny. Nie widziałem w sumie ciekawego poradnika dotyczącego areny, bo nikt go nie nagrał. W Polsce przynajmniej, na polskim YouTubie, więc postaram się być pierwszy, żeby to było jakoś fajnie zrobione. Tak jak wspominałem, ciekawostki, może jakieś let's playe, chociaż tego będę starał się unikać, bo to jest nudne i każdy to nagrywa, więc no jakieś przeklikiwanie lożków to wiadomo, każdy lubi, więc może też się pojawi. W ogóle przepraszam, ale nie jestem przyzwyczajony do tych dźwięków z gry, włączyłem je tutaj tylko na potrzeby nagrania, żeby były, więc czasem się mogę zaciąć, bo te dźwięki nieraz to są śmieszne. Te dźwięki otoczenia mam w ogóle wyłączone, tu mam na 10%, ale i tak to mnie nieraz rozprasza. Dobra, jeżeli chodzi o mój mikrofon, mam mikrofon z słuchawek, może to nie być nie wiadomo jaka jakość, ja to się postaram jakoś fajnie obrabiać w Audacity, żeby to jakoś brzmiało, no ale wiadomo jak to jest na początku.
No i tyle, dobra, skończmy to gadanie, może przedstawię wam swoją postać. Pierwsza postać, jaką tutaj pokażę, to jest mój paladyn na serwerze międzynarodowym 37, na którym, tak jak już wspominałem, mamy gildię z Naruciakiem, z Gimperem, z Profciem, z Tewizem, ogólnie tutaj z chłopakami. No i co? Gildia się fajnie rozwija, gildia jest tak naprawdę, nie wiem czy nie jest top 3 serwera. Tutaj jest Terra, to jest gildia Paula. Ona jest bodajże top 1, nie wiem czy Delirium nie jest top 2, a my bodajże jesteśmy top 3 pod względem levela i tak dalej. Chcemy w gildii mieć tylko Polaków, bo jednak z doświadczenia wiem, że lepiej jest mieć tylko Polaków na międzynarodowym serwerze, bo obcokrajowcy nie czują się dobrze, jak jest większość Polaków i często wychodzą z gildii, więc od początku starałem się właśnie takie założenie mieć, żeby w gildii byli sami, o tutaj ktoś 2 dni już, byli sami Polacy. Dobrze, więc tak wygląda mój paladyn, jest to top 2 paladyn na tym serwerze. Powiem wam, że rywalizacja jest zacięta, bo tak jak na przykład wojownik jest tylko jeden, tutaj Antoniako. Tak, no berków to jest wiadomo masa. Tak paladyn jest tutaj Golden Giampi, który ma 2 levele mniej, ale jest tutaj gdzieś jeszcze Demonko, poczekajcie. To może po prostu wpiszę Demonko LP. O, jest. I to jest właśnie top 1 paladyn, tutaj mnie przegonił praktycznie o... Znaczy no, o 8 leveli. Dobrze mówię 8, który ja mam? 2, 4, 8, tak. To 8 leveli, więc no tutaj Demonko gra naprawdę mądrze, bo tam oglądałem jego odcinki. No ale nic, będziemy z nim walczyć. Tutaj nam się buty świecą, ale raczej go nie zabijemy na ten moment. Poczekajcie, może się uda. On tutaj ma o wiele więcej siły i HP. No na razie nie, na razie go nie zabijemy, ale postaramy się te budki do klaserka zdobyć. Dobra, więc tak wygląda mój paladyn. Jest to top 2 paladyn na serwerze. O, tutaj sobie spadłem teraz z rangi. Pupilki mamy tutaj, jesteśmy teraz na 8. pozycji, ale tak jak wspominałem, jest chwila po północy, a my już zrobiliśmy ataki. Ale tak generalnie około top 15 jesteśmy. Złapałem sobie tutaj tego pupila właśnie z ognia, który był dzisiaj. Mam tutaj sporo pupili do połapania jeszcze, bo tutaj mam piątek noc, tutaj mam czwartek noc, piątek dzień, w ziemi mam niedziela noc, więc sporo jest tutaj do połapania tych pupili właśnie. Dobrze, no i tak jak mówię, tak wygląda mój paladyn. Teraz może sobie przejdziemy na wojownika. Tutaj w ogóle nie zwracajcie uwagi na te postacie, one nie są zapisane, ja je tutaj trzymam tylko po to, żeby sobie obserwować topki innych serwerów, bo zawsze mnie to ciekawi, jak tam się rozwija sytuacja na innych serwerach, więc sobie właśnie obserwuję. Drugą moją postacią, tak naprawdę główną, jest to mój wojownik, wojownik 340 poziom, na którym gram od startu serwera 35 międzynarodowego, czyli to jest tutaj mam zapisane 9 sierpień tego roku, znaczy w sumie to już nie tego roku, tylko zeszłego.
Więc teraz mam tutaj EQ ubrane do robienia awki, bo tutaj mi się zrobi karczma, zrobi mi się warta, to będę sobie klikał awkę. Tutaj jak widzicie mam 18 decylionów run, więc całkiem sporo. No i co? Tutaj w sali chwały jesteśmy na pozycji piątej. W ogóle jest tutaj masa wojowników, tak jak nikt nigdy nie ogrywa wojowników. Tak tutaj jest ich po prostu od groma. Mamy tutaj Orestesa, który jest 346 poziom ma. Safira, która ma też praktycznie 346, mało jej brakuje. No i my gdzieś tutaj na trzeciej pozycji pod względem tych wojowników jesteśmy. Gonimy, gonimy tą topkę. Powiem wam, że nie grałem na 100% od startu serwera, dopiero później zacząłem, tak można powiedzieć, tryhardować. Stąd też wynika ta przepaść w levelach, bo 5 leveli na tym poziomie, 6 w sumie to jest całkiem sporo. No i mamy tutaj Actimela, który też jest z Polski, ma 340 poziom, czyli tak jak my, tam można powiedzieć pół levela mniej, no ale to jest znikoma różnica, więc tutaj z Actimelem się można powiedzieć, że ścigamy. No i co? Uważam, że ta postać jest bardzo dobrze rozwinięta, tak starałem się ją dobrze rozwinąć. Tutaj możemy sobie w sumie nakarmić pupilki na szybko. No i co? Te dźwięki są okropne, tak szczerze mówiąc, ja nie wiem, czy nie będę tego wyłączał. Tu jest niby jakieś tam urozmaicenie na odcinek, ale mniejsza z tym. Więc tak wygląda mój wojownik, nie będziemy tu się rozgadywać. Tak jak mówię, to jest postać, na której gram na 100% praktycznie, nie od startu. Robię 3 paski od startu, ale jednak tak mocniej tryhardować zacząłem troszeczkę później, stąd też, tak jak wspominałem, ta różnica w levelu. No ale z tej postaci jestem zadowolony, jest bardzo dobrze moim zdaniem rozwinięta i będziemy sobie tutaj grać dalej, a nuż kiedyś się uda wejść na to top 1 pod względem wojowników, bo raczej z levelem takiego Berka to szybko ich nie dogonimy. Tutaj już mają 352, tutaj Eros ma 353 prawie, więc no ciężko, no ale Berek to wiadomo. Okej, moja ostatnia postać, Berserk. O, tutaj nam się skończyła karczma, a to sobie ustawimy też do rana póki co. To jest Berserk na serwerze 37 polskim, na którym mieliśmy, a w zasadzie mamy nadal gildię z Naruciakiem. Tutaj jesteśmy na 8. pozycji, uważam, że nieźle, bo ta gildia miała swoje <laughs> wzloty i upadki, można powiedzieć, więc całkiem przyjemnie. No i co, tutaj powiem wam, że z tej gry, z tej postaci raczej nie będą się ukazywać odcinki, ponieważ nie podchodzi mi Berserk, ja tutaj sobie gram regularnie, cisnę tą mawkę,
Na twoim miejscu spytał.
robię to wszystko, tu też sobie w sumie nakarmię już przy okazji.
Tak jak mówię, no gram tutaj, gram, ale jakoś bardzo na tej postaci nie ukrywam, że się nie skupiam. I tak mam najwyższy poziom w gildii, więc tak naprawdę gram tutaj tylko dla gildii, żeby wspomagać tą gildię, bo jednak sporo tutaj robię. Ale generalnie to, tak jak wspominałem, z niej odcinków raczej nie ma co się spodziewać, bo Berserk mi po prostu nie podchodzi. Berserk szybko leveluje, ale w późniejszej fazie gry jest słaby, przez co no potem takim wojownikiem będę go niszczył, tak samo magowie podejrzewam, chociaż no w późniejszej fazie gry to te walki to i tak jest RNG, więc no tak, o tutaj nam się jakiś kryształ wydobył. Inteligencja, dobra. Poczekajcie, 313 to jest słaby kryształ, tu mamy 304. Dobra, no to podmienimy już, niech będzie. Ale i tak szału nie ma. Dobra, w takim razie dziękuję. Oj, nie to chciałem kliknąć. Dziękuję wam za odcinek. Jest to, tak jak wspominałem, odcinek pilotażowy. Jutro bądź pojutrze, w sumie nie chcę obiecywać, w najbliższym czasie po prostu pojawi się poradnik dotyczący areny, który już będzie, tak jak wspominałem, treściwy, krótki, będzie z nim wszystko zawarte i skupimy się tylko i wyłącznie na tym zagadnieniu, żeby jakoś to fajnie wyglądało, funkcjonowało. Także dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jeżeli wam się spodobało, możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję przede wszystkim, jeżeli was ciekawi właśnie content Shakesa. No to co, nie obrażę się. No i dziękuję bardzo za oglądanie. Życzę wam miłego dnia, wieczoru, w zależności kiedy to oglądacie. Trzymajcie się, cześć.